Dobra, czekaj, sprawdźmy, czy to wszystko. O. <sighs> Dobra, no to co widzę? Przegląd i ty. Który to mamy kanał? Ten. No to muszę przełączyć na ten. Czekaj. Teraz które ten? A nie, stój, playlisty przecież. Dobra, tak. Jakie stare animacje. Się idzie popłakać. Muszę przyciszyć, na pewno. To jest było. Kiedy to było? W sensie to u was będzie to 2 miesiące temu, ale to w rzeczywistości jest ten. Ja to robiłem, kurde, kiedy ja to robiłem? Ja to robiłem w 2024, jest już 2026, to widzicie, jak ten czas leci? Naprawdę ciekawa sytuacja. Ja wtedy w ogóle pierwszy raz używałem tego programu i się zastanawiałem, co tu się robi, jak się to robi. Testowałem wszystko. I to widać w sumie po wszystkim. No, potem to taka ewolucja, jakby można powiedzieć. Na razie mamy tą. Jeżeli ktoś jest na czacie się, to niech się odezwie. Ale tak patrzę, to chyba nie ma. Coś mi tu nie pasuje. Coś mi tu nie pasuje. Nie no, z Kamilem się nie zagram, bo Kamil poszedł w Overwatcha grać. To nie wiem w co.
Co by tu porobić? Dobra, spróbuję się w tego MC zagrać. Jeżeli mi będzie lagować, to ciula z tego. A właśnie, miałem Minecrafta przechodzić przecież. Ale to, no to w sumie przejdźmy tego Minecrafta. Jeśli w ogóle go przejdziemy. Wiem, co miałem zrobić. Dobra, Januszka może być. Czemu nie ma osób na moim live'ie? To jest bardzo dobre pytanie. Co jest? Dobra, ej. Ty się możesz włączać. No. Ty się masz włączać. No, teraz może ktoś wejdzie. Ciulwie chyba to było. Nie, tak. Ale ja na ciulwie już nie wiem, czy ja w ogóle cokolwiek zrobiłem. Dobra, to możemy sobie zagrać. Ja to w fortecy jeszcze. O kurde. Dobra. Tutaj gówno. Tutaj też nic. Tutaj to nie jest mi potrzebne. Mamy coś? A, mamy dwa diamenty, to i tak jest dobrze. Okej, Wither, szkielet. O kuźwa, czarni. Ała. Ała! Dostałem damage. Dawaj to. O nie, kolejny czarny. O! A to ci ciekawa sytuacja. Dobra. O kurde, a tam jest kurde ich stanowisko główne chyba. To chodźmy tak.
No na skrzynce. Co to za śmietnik. No i diamenty. Zajebiście. Zaraz będziemy, jeżeli będzie... Co jest, kurde, idealnie na klatę. Czyż my tą grę przejdziemy teraz? My tą grę przejdziemy z palcem w dupie teraz. I no łuki, strzały i to jest koniec. No i to żeś się dał nabrać na głupotę. No ile? Zasrany splash damage. Idźcie stąd wy, kurde. Arka Gdynia mnie goni, kurde. Arka Gdynia mnie goni, kurde, idźcie stąd. Arka Gdynia, idźcie. No. I idę z tym złotem. Nie wiem, jak ja tą czaszkę zdobyłem, ale dobra, buja. No nie zaś czarny szkielet. Idę z tym. No i reszta nic nie ma. Kurde. Dlaczego tu... No i teraz mnie kozda świnia, Arka Gdynia będzie gonić. A tu? Ale skacz. A ty skąd? Jezu, a tam jest kurde ich ta chmara. Cholera. Armia ich, kurde, czarnuchów. Chodźcie tu. A masz. No hej boy. Ty też. Naprzód! Ruszać się. Wojna! Dobra. O w dupę. Ja zdechnę. Przyjdzie jakiś debil i będzie po mnie. Dobra, może być jeszcze jedna pałka na uspokojenie. Jedną głupotę bym zrobił, to bym już nie żył. No nie kolejny? No dobra. Gdzie jest w ogóle, nie wiem, jakiś coś. Kurde, tu nic nie ma. Ile mamy jedzenia? To na całą grę starczy. Dobra, tu już nic nie ma. Ciul. Kto jest na czacie? Czemu się nikt nie odzywa? Dobra, tam jest kolejny.
A ty co, snajper? No widzicie, jacy oni mają, jakiego mają zeza? Ja stałem w miejscu. No przecież ja stałem w miejscu. To jest potwierdzone teraz, że oni mają zeza. Kurde, no to nieźle ci wam powiem. O, Gastinho, Gastinho, Paninho. Bijcie. Już. O kurde, przeleciało mu głowę. Jest, dostał Gluffenwaffen. Kurde, co jest? Strzelać chłop nie umie. Ja w sumie też nie. No i ciul. Jezu, bym wpadł do lawy, to bym zakończył swoją karierę. Swoją karierę. Tylko nie mam kariery, w tym jest największy problem. A, no i wróciłem chyba tam stąd, skąd przybyłem, no. Dosłownie. Co jest? Dosłownie to. Prędzej znajdę wzór żebra niż cokolwiek wartościowego. No co jest? No przecież ja już mam dwie czaszki. Ja prędzej Withera zrespię, jako smoka zabiję. Dobra, no ale ja z Witherem chyba szans nie mam. Choć w sumie Wither na drzewie jest tak samo słaby jak te szkielety. No i to by było chyba tyle. No, a gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Szkoda, że czaszka nie. Kurde, ja bym prędzej Withera zrespił. A w sumie dobra, bo pewnie się jeszcze zrespią, to co mi szkodzi? To wywal. A już mam, no dobra.
By było. A nie we mnie. W sumie ty i tak byś nie trafił. A tu skrzynka jest. Ja tyle pomijam rzeczy. A, tu pewnie gówno, no. Jak u was? Cisza. Cichutko. Dobra, walić tą pałkę. Już mi nie trzeba. Ale musielibyśmy go w takim miejscu. Nie zrespimy tego Withera. No i zezolcu, zaraz zdechniesz. Zaraz to pewnie ja zdechnę od własnej broni. Tam jest piglin rudowłosy. Widzisz, jaki zez, chłopie. Wstałeś, nie uciekniesz z miejsca, że nie to. On ma zeza.
Kuźwa, strażnicy fortecy. Chodź, glebę. Na pewno nie oglądam mnie dwie osoby, pewnie ktoś poszedł. O, jest, czarne te, ciorne. Idziemy do ciornych. No jak się dostać do ciornych? No nie dostanę się tak. Jak się dostać do ciornych? Mamy łopatę? Nie mamy łopaty. No to się nie dostaniemy do ciornych. A tu spawner jest chyba. Tak. Najgorszy spawner dosłownie. Próbuj se, strzelaj se, strzelaj. No kurde, podpaliłeś mnie akurat. Nic, ślepo temu. Przestań. Ja muszę zawalczyć z nim. No i gówno. No i nie zdobędziemy tej trzeciej ciaszki. Ciaśki, no daj ci tą ciaśkę. No kuźwa, jak mnie podpalił. No i ciula, nie ma tu nic. No przecież mnie posra. No prędzej bastion znajdę jako to. Dobra, wychodzimy stąd. Ja co? Nie zdobędziemy tego. No przecież ja, chłopie, szybciej tą tarczę wyciągnę, jako ty strzelisz. Zasiarka Gdynia. No przecież my nie znajdziemy tego. Ura. Ta tarcza jest w ogóle przez całą grę niezużyta, tak by the way. To, tak to cały czas jest. No a czarnych szkieletów jak nie ma, tak dalej nie ma. Że to jest rzadkie, to jest gówno prawda, bo ja to zdobyłem bez lootingu, jeszcze dwie. O, kolejny kolega. No ten akurat nic nie dropnął.
Jedyny murek, z którego można czaszkę dropnąć. Ale tak normalnie, a nie, że trzeba creepera. Ty no, kolejny się zrespił. Ty dziadu, zepsujesz mi to. Za to płoń, kurwa. Są te czarne szkielety? O, macie, nikt nie odzywa. O, no i pięknie. Możemy Withera respić. Będziemy mieć jakiś, kurde, trochę dupa miny. Tylko znajdźmy jakieś odpowiednie miejsce do tego. A tu syf. No widzisz, wszyscy poszli. Czemu wszyscy uciekają? Ja jestem PD. Chyba tu nic nie ma. No przecież kurde... Powinienem wyjść. No. Dobra, chcecie zagładę? To zaraz wam zrobię. Zaraz wam zrobię zagładę, tylko muszę znaleźć miejsce odpowiednie do tego. O, łuk jeszcze dostałem za darmo, ale taki łuk to mi nawet go nie dawaj. Nie no, ci co se jeżdżą na świniach, nie. Dobra, respnę tego Withera, zobaczmy, czy on w ogóle mi cokolwiek zrobi, bo pamiętajcie, że sobie tą klatę mogę zrobić. Tylko problem będzie taki, bo ja nie mam dobrego jedzenia. No ale Wither na Javie chyba nie był taki trudny. A kuźwa nie wiem już, dobra, pieprzyć to. No to żeś Jasiek teraz to dorobił. Nie to, nie ten składnik, co chciałem. Dobra, zresmy gdzieś tego Withera, nie wiem, zresmy go gdzieś tu. Nie mogę. Ja zamiast przejść grę, to ja Withera respię. No przecież to jest kurde abomination. Dobra, widzowie, będą jaja. Ura. A się ciemno zrobiło.
Siemanko. Ty. Co? Ty oszuście zasrany. No to zawsze najlepszy dzień do tego wybrałem. Ja zamiast jeść, to ja kupię wieżę. No żeś dorobił. To żeś dosrał. Dobra. Ekran tytułu. Dorobił. Nieważne, no to ciul wie, odpada. Przecież nikogo nie ma na live, po co ja tego live'a robię? Nie wiem, bo mi suby spadają, zasięgi mi spadają. Zasięgi spadły, bo nie robię <laughs> animacji. Czemu mi zasięgi spadły? To chyba nie ma sensu nic robić. Więc do zobaczenia. Do zobaczenia.